Za nami czwarty ogólnopolski konkurs wiedzy o energetyce odnawialnej, którego organizatorem jest Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden w Sieradzu wraz z Wydziałem Mechaniczno-Energetycznym Politechniki Wrocławskiej. W tym roku na etapie szkolnym rywalizowało ze sobą tysiąc siedemset pięćdziesięciu czterech uczestników z osiemdziesięciu jeden placówek z całej Polski. Na odbywający się w Sieradzu finał przyjechało szesnastu najlepszych uczniów. Pierwszym etapem był test oraz zadania laboratoryjne z fotowoltaiki. W ten sposób wyłoniono pięciu finalistów, którzy mieli zmierzyć się ze sobą w drugim, praktycznym etapie konkursu. Ostatnie finałowe zadanie polegało na znalezieniu błędu w podłączeniu panelu fotowoltaicznego do akumulatora i do regulatora ładowania. Kolejnym krokiem była naprawa tej usterki i dokonanie pomiarów. Po zakończeniu konkursu rozmawialiśmy z uczniami, którzy podzielili się swoimi wrażeniami.
Nie spodziewałem się, że zajdę aż tak daleko. W pierwszej kolejności no, doszedłem do tych półfinałów. No i to był dla mnie no, duży przeskok. To mój y, pierwszy raz, y, kiedy doszedłem do półfinałów. Y, zadania nie były specjalnie trudne, czy, ale wymagało ono wiedzy teoretycznej i praktycznej. Moje pierwsze takie zainteresowanie właśnie O Z E y, nastąpiło podczas kierun- y, wyboru kierunku technikum. No i tak się jakoś w to wkręciłem. Myślę, że jest to fajne i przyszłościowe. Chciałbym w przyszłości mieć swoją własną firmę, która specjalizowałaby się montażem paneli fotowoltaicznych. No jeśli się nie uda, no to ta wiedza, którą nabyłem w szkole, a także przygotowując się do konkursów, no na pewno mi się przyda w życiu.
No generalnie już jestem tutaj drugi rok z rzędu. Rok temu, można powiedzieć, udało się trochę na farcie w tym roku. Był to taki mój cel, żeby się tu dostać, można powiedzieć. W sumie jak można powiedzieć, że ten konkurs mi tak dał wiatru w skrzydła, bo to było w poprzedniej edycji rok temu. Pierwszy etap był właśnie szkolny. Mówię, kurczę, fajnie by było się pokazać, nie? I udało się wyjść ze szkoły, później etap okręgowy tak samo. No i wgłębiłem się trochę bardziej w temat, zacząłem więcej czytać, interesować się tematem właśnie energetyki odnawialnej i źródeł energetyki odnawialnej. Moim zdaniem rok temu były, były cięższe pytania i cięższe również zadanie praktyczne, ale jest mimo wszystko wysoki poziom wiedzy, wykraczający poza zakres wiadomości ze szkoły. Planuję iść właśnie na studia w tym samym kierunku w Szczecinie, na Z U T, Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny. No zobaczymy, jak to jeszcze będzie.
Zwycięzcą konkursu został Wiktor Szkoda z Zespołu Szkół numer dwa imienia Władysława Orkana w Szczecinie. Drugie miejsce zajął Tomasz Muskała z Zespołu Szkół Budowlano-Ceramicznych w Gliwicach, a na trzecim miejscu znalazł się Dawid Biskup z Zespołu Szkół Zawodowych imienia Powstańców Wielkopolskich w Gostyniu. Serdecznie gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.